Nastąpiła pewna reaktywacja żużla w Warszawie, na razie bez stadionu. No i <laughs> myślę, że jakiś początek został rzucony, to ziarenko i gdzieś to zaowocuje, prawda? Także no zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Aglomeracja jest duża, firm jest dużo, może po prostu firmy pomogą.
No właśnie, był pan, zna pan te realia, było tu już kilka prób zainteresowania stolicy żużlem. Wierzy pan w to, że kiedyś tu może powstać silna drużyna z własnym stadionem, z zapleczem, tu w Warszawie?
Tak, wierzę w to, bo jeżeli coś się robi, to trzeba wierzyć w to, co się robi. Także <laughs> jestem cały czas za tym, żeby tak było, żeby tak się stało.
Rozumiem, a teraz początek z wysokiego C, bo taki zespół, jeśli chodzi o rywalizację w parach, to macie bardzo perspektywiczny, bym powiedział.
Szanse są. <laughs> Szanse są, w sporcie różnie bywa, ale no, szanse są. Tak jak zresztą żeśmy wcześniej mówili, nie stawiamy na wynik, stawiamy na to, żeby po prostu to, no, żeby Warszawa się pokazała, żeby coś zaowocowało. Także no, zobaczymy.